Od siedmiu lat wisi nad tobą miecz oskarżeń.
Tak.
Spędziłeś w sumie w aresztach dwa lata i od siedmiu lat
Dwa lata. W zasadzie nie mogę y, normalnie funkcjonować.
nie widzę, żeby prokurator generalny nakazał wyjaśnienia twojej sprawy.
No ja też tego nie widzę.
Wierzysz w to, że najbliższy czas doprowadzi do sytuacji,
Wiesz co, ja jeszcze wierzę. Jeszcze wierzę. Myśląc inaczej, nakręcałbym się tylko w jakiejś chęci zemsty. Ja chcę, żeby prawo zaczęło znaczyć, znaczyć prawo. Że to się w końcu musi kiedyś w jakiś sposób ruszyć, wyjaśnić. Te rzeczy nie, nie zostaną pozostawione takiemu biegowi jak teraz.
to instytucje państwa liczysz, że pomogą ci w dojściu sprawiedliwości?
Liczyłem jeszcze po piętnastego października. Teraz ta moja wiara jest dużo słabsza.